Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj rok 2024 powoli staje się historią. Przyniósł on nam jednak wiele spektakularnych momentów w świecie piłki nożnej. Niektórzy piłkarze wrócili na właściwe tory, przeżywając swoje odrodzenie. Inni zaś okazali się transferowym niewypałem, natomiast jeszcze inni popadli w konflikt z władzami własnego klubu. W dzisiejszym materiale podsumujemy sobie kilka ważnych wydarzeń ze świata futbolu, które miały miejsce w kończącym się już dla nas roku. Zanim przejdziemy dalej, proszę Was o zostawienie lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowanie kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie ominą Was kolejne filmy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać gwarantowane 760 zł na start. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 600 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także zakład bez ryzyka do 100 zł, w skrócie wygrana albo zwrot pieniędzy. Więcej informacji na temat promocji znajdziecie na stronie sts.pl. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie pod materiałem. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Real Madryt po trzyletniej sadze w końcu dokonał niemalże niemożliwego, ściągając na Santiago Bernabeu Kyliana Mbappé za darmo. Piłkarz owszem w kontrakcie posiada już milionowe zapisy, jednak nie sądzono, że inwestycja ta może się mimo wszystko nie zwrócić. Francuz w skrócie sobie nie radzi. Łącznie 23 mecze, 13 bramek i 3 asysty to statystyki, które zostawiają wiele do życzenia, jak na piłkarza, który po Mistrzostwach Świata w Katarze był nazywany najlepszym piłkarzem na świecie nowej generacji. 2024 rok dobiega jednak końca, tak więc co dla Mbappé może przynieść następny w kolejce rok 2025? W zasadzie nie możemy ocenić, jednak warto wziąć pod uwagę, że Kylian bardzo prawdopodobnie, że wróci jeszcze do topowej dyspozycji na murawie. Możliwe, że będziemy tego świadkami już w rundzie wiosennej aktualnego sezonu, bądź dopiero w kampanii 2025-2026. Aczkolwiek nie sądzę, aby 26-latek podzielił losy Edena Hazarda. Przypomnę bowiem, że większość kibiców tak okrzykuje Kyliana jako następnego piłkarza stopu, który na Santiago Bernabeu spadł na dno. Różnica polega jednak na tym, że Edena Hazarda mocno poniszczyły kontuzje, a w przypadku Mbappé jest to po prostu gorsza forma, a ona, jak wiemy, nie jest wyjątkowo stabilna dla większości profesjonalnych piłkarzy.
Luka Modric również w swoim debiutanckim sezonie był uważany przez media i fanów Realu Madryt jako jedna z najgorszych inwestycji Florentino Pereza. A dziś ten sam piłkarz jest grającą legendą królewskich. Czy będzie jednak tak samo w przypadku Kyliana Mbappé? Na to pytanie możecie odpowiedzieć sami w sekcji komentarzy. Jestem ciekaw waszych opinii. Sam Francuz z kolei złożył nietypową obietnicę zarówno Florentino Perezowi oraz samym kibicom Realu Madryt. W Realu Madryt nikt nie będzie żałował mojego transferu, a zdobywanie trofeów w 2025 roku to moja misja. Rok 2024 był zdecydowanie lepszym rokiem dla Roberta Lewandowskiego aniżeli rok 2023. Bowiem w rundzie wiosennej sezonu 2023-2024 Polak ponownie zaczął regularnie zapisywać się na listę strzelców, a od nowego sezonu wrócił do formy, do której nas przyzwyczaił w Bayernie Monachium. 16 bramek i 2 asysty po 18 meczach La Liga oraz 7 bramek po 6 kolejkach Ligi Mistrzów. Jak na 36-letniego napastnika statystyki te są bardzo imponujące, a warto zaznaczyć, że jeszcze latem media oraz kibice chcieli odejścia polskiego piłkarza z Camp Nou. Dziennikarz hiszpańskiego sportu Ivan San Antonio w maju w rozmowie dla WP Sportowe Fakty odpowiedział na pytanie, jakoby Barca naciskała na Lewego, aby ten zgodził się odejść w letnim okienku transferowym. Dziennikarz wówczas zapytał, czy można mówić, że Barcelona rozpoczęła proces wypychania Roberta Lewandowskiego z drużyny? Iwan z kolei odpowiedział: tak, ale go nie wypchną, ma przecież kontrakt. Barcelona teraz nie ma żadnych graczy, których sprzedaż wyklucza. Może poza tymi najmłodszymi jak Lamine Yamal, Pau Cubarsí. Wszyscy inni są na rynku. Nie wydaje mi się jednak, że ostatecznie do transferu dojdzie. Można śmiało powiedzieć, że przyszłość, a zarazem teraźniejszość Roberta Lewandowskiego w wielkiej piłce uratował Hansi Flick, pod wodzą którego Lewy w barwach Bayernu był w najlepszej życiowej formie. 2025 rok może być więc dla Roberta kolejnym rokiem o schodek wyżej, dzięki czemu w wielkiej piłce może utrzymać się do mundialu w 2026 roku. Oczywiście nie da się nie zauważyć, że Barca od listopada znajduje się w kryzysie, co również skutkuje na dyspozycji Lewandowskiego, ale wątpliwe, aby w przyszłym roku nie wrócili do formy z początku sezonu 2024-2025. Czego jednak konkretnie możemy spodziewać się od Roberta w przyszłym roku? Pierwsze i możliwe, że ostatnie, przebicie bariery 30 ligowych goli w La Lidze oraz zdobycie korony Króla Strzelców Ligi Mistrzów. A jeśli już o niej mówimy, to zdecydowanie jest szansa, aby Barca wygrała Champions League, co z kolei zbliżyłoby szansę Lewego na wygranie upragnionej złotej piłki. Ale temat o polityce France Football i złotej piłki dla Polaka poruszyłem już we wcześniejszym materiale poświęcony przewidywaniom na 2025 rok. Tak więc kto go nie oglądał, zachęcam do nadrobienia zaległości.
Co natomiast w przypadku formy w reprezentacji Polski? Szczerze, nie sądzę, abyśmy zobaczyli nagłe przebudzenie u Roberta w tym aspekcie, ponieważ po raz ostatni zdobywał on regularnie gole dla biało-czerwonych, gdy naszym selekcjonerem był Paulo Sousa. Od tego czasu każdy kolejny selekcjoner nie potrafił wykorzystać w 100% potencjału i przydatności piłkarza Barsy, ale kto wie, może w 2025 roku coś się jednak zmieni. A wy, jakiego jesteście zdania na ten temat? Dajcie znać w komentarzach. Patrząc stricte na piłkarzy, a nie osiągnięcia ich drużyn, 2024 rok jest jednocześnie pozytywnym i negatywnym rokiem dla Nicoli Zalewskiego. Pozytywnym dlatego, że 22-latek udowodnił, że jest kluczowym piłkarzem reprezentacji Polski, a w przyszłych latach może stać się niemalże równie ważnym liderem co Robert Lewandowski czy Jakub Błaszczykowski w latach swoich świetności. Niestety w przypadku klubu sytuacja Zalewskiego się tylko pogarsza. Od zwolnienia Jose Mourinho z AS Romy w styczniu tego roku stery objęła legenda Giallorossich Daniele De Rossi. O ile u Mourinho Nicola mógł liczyć na mniejszą czy większą ilość minut na murawie, tak też u włoskiego nowego szkoleniowca nie grał żadnej istotnej roli. Zmieniło się to dopiero od aktualnego sezonu, kiedy to 22-latek rozegrał 140 minut na murawie w trzech meczach Serie A przed zwolnieniem De Rossiego. W październiku Zalewski grał już natomiast niemalże w każdej kolejce, jednak był często krytykowany za swoje występy. Tak też w grudniu na dwa mecze ligowe spędził na murawie łącznie 17 minut. Oczywiście wpływ może mieć na to trzecia zmiana trenera na ławce AS Romy w 2024 roku, a został nim nie byle kto, bo sam Claudio Ranieri. Dla niewtajemniczonych ten sam szkoleniowiec wygrał z Leicester City Mistrzostwo Anglii w sezonie 2015-2016 oraz sprowadził do siebie chociażby Bartosza Kapustkę, choć to raczej nic pozytywnego, szczególnie dla nas polskich kibiców. Ranieri również nie ma najlepszej opinii o Zalewskim, o czym podzielił się w jednym z wywiadów. Zalewski to zawodnik w mojej kadrze i kiedy widzę nadarzającą się okazję, to daję mu grać, bo dla mnie to znakomity piłkarz. Chciałbym go widzieć wolnego od zaprzątania sobie głowy myślami, tak jak wtedy, kiedy gra dla swojej reprezentacji. Nie ma co ukrywać, że w 2025 roku najprawdopodobniej będziemy świadkami odejścia Nicoli z AS Romy na rzecz jednego z klubów tureckiej Superligi. Na chwilę obecną najbliżej ściągnięcia Polaka jest Besiktas. A wy w jakim klubie chcielibyście zobaczyć Nicolę Zalewskiego? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli już poruszyliśmy wątek turecki, warto również porozmawiać o Krzysztofie Piątku, który pierwszy raz od opuszczenia AC Milanu na początku 2020 roku zalicza bardzo udany rok kalendarzowy w barwach tureckiego Başakşehiru. Polak już przebił barierę 10 ligowych trafień w tym sezonie i realnie walczy o koronę króla strzelców Superligi. Łącznie natomiast ma już na swoim koncie około 20 goli. W tak dobrej formie nie mieliśmy okazji oglądać Piątka od lat, stąd pojawia się pytanie, czy możemy go jeszcze zobaczyć wracającego do topowego klubu, czy też ligi w 2025 roku.
Odpowiedź brzmi tak, ponieważ jeśli utrzyma taką wysoką formę do końca sezonu, to może się po niego zgłosić szereg klubów wyżej notowanych od Başakşehiru, którego zawodnikiem jest od połowy 2023 roku. Problem polega jednak na tym, że w lipcu popularny Pistolero skończy 30 lat, a zmiana barw w takim wieku dla przede wszystkim lepszej ligi od strony stricte sportowej byłaby bardzo dużym ryzykiem. Piątek w końcu znalazł ligę dla siebie, która owszem nie zalicza się do topu, ale jest lepsza niż polska Ekstraklasa czy amerykańska MLS. Po drugie, gdyby Krzysiek ponownie skusił się na powrót do jednej z lig z europejskiego top 5, to w przypadku braku sukcesu na murawie powrót nawet do Turcji mógłby być już nierealny. Z faktu właśnie na wspomniany wiek piłkarza. Oczywiście dobrze byłoby zobaczyć Piątka grającego chociażby w europejskich pucharach, ale kto mówi, że po udanym sezonie nie mógłby się przenieść chociażby do takiego Besiktasu czy Fenerbahce, które regularnie grają w rozgrywkach UEFA. Miejmy nadzieję, że 2025 rok będzie przynajmniej równie dobry dla Piątka, co 2024, ponieważ czekają nas eliminacje do Mistrzostw Świata, a przy zaawansowanym wieku lewego potrzebujemy napastników w jak najlepszej formie strzeleckiej. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Nie zapomnijcie o zostawieniu taktycznego lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowaniu mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!